Sulejmani to stolica guberni. Leży 200 km od Erbilu. Mieszka tu blisko milion osób, wśród nich uchodźcy syryjscy i wojenni przesiedleńcy z północnego Iraku. Główną ulicą miasta jest Salam Street. Szeroka, zawsze zakorkowana aleja prowadzi do bazaru handlowego i towarzyskiego centrum Sulejmani. Na bazarze można kupić wszystko: ubrania, przyprawy, warzywa. Na każdym kroku ktoś oferuje herbatę, tradycyjne placki lub kurdyjskie pamiątki. Kurdowie spotykają się w starej herbaciarni, by pograć w tryk-traka i rozmawiać o polityce. Kobiety tu nie zaglądają. One spędzają czas między stoiskami z materiałami a sklepami z biżuterią. Sulejmani jest dobrze połączona z najważniejszymi miastami regionu. Podróżuje się wolno. Drogi są kręte i pełne samochodów. Od 2016 roku Polska Misja Medyczna prowadzi projekty w irackim Kurdystanie. Naszym partnerem jest Arche Nova. Biuro misji znajduje się w Sulejmani.
I like football. I have a small aquarium.
I'm spending some time outside with my children.
I like to climb in the mountain.
I'm doing a lot of sports, reading.
I play with my kids.
Hiking and jumping.
I love to go hiking and going to the movies.
In my free time, I love to eat hummus and go running.
Right now I am old. <laughs> I can. <laughs> Sometimes when the weather is okay, we go out for picnic.
My hobby is, as most of the Kurdish people, it's football.
In free time, I am reading books, following cricket and Pakistani politics.
Yeah, I really like football and I'm a fan of Real Madrid and Manchester United.
Jedziemy do Kalar, miasta w guberni Diala. To tu pracuje Polska Misja Medyczna i Arche Nova.
Główną atrakcją miasta Kalar jest odnowiony zamek położony na wzgórzu. W świąteczne dni Kurdowie ubrani w tradycyjne stroje lubią się tu fotografować.
My name is Hassan, I'm a dentist. I'm working with Arche Nova since 2015.
My name is Laura. I started working with Arche Nova in Kurdistan in January 2017. I am the program coordinator.
I am Bilal Zafar Lodhi. I just started working with Arche Nova as head of mission in January 2017.
I am Abdurrahman Ahmed. I am security officer or head of security of Arche Nova.
My name is Safia Wasfi. I'm the WASH Subcluster Coordinator for Diyala and Sulaimania Governorates in KRG in Iraq.
Hi, my name is Rob. I'm with Arche Nova now since mid-March. I'm responsible for finance and administration.
My name is Angelika Kirchner. I'm working with Arche Nova since last year November.
My name is Rael Ahmed. I'm working with the Arche Nova, German NGO based in Dresden. And right now we are covering wash and hygiene in the camps in Germiyan area and also in Dakuk.
W szpitalu w mieście Kanakin pracuje dwoje polskich dentystów. Nowoczesny gabinet został całkowicie wyposażony przez Polską Misję Medyczną. Do szpitala kupiono też sprzęt ratujący życie i sprzęt diagnostyczny. Z Kanakin codziennie wyjeżdżają kliniki mobilne, które pracują w 34 wioskach. Kobiety uczą się, jak unikać chorób zakaźnych. Do lekarza ustawiają się długie kolejki mieszkańców. Apteką jest bagażnik auta kliniki.
Ponad godzinę trzeba jechać z Kalar do obozu dla uchodźców Alwand 1. Obozy to rzędy kontenerów lub namiotów. Wiele dzieci spędziło tu całe swoje życie. Życie toczy się na ulicy i w zadbanych namiotach. Najweselszym miejscem w obozie jest zawsze szkoła. Dzieci bawią się, biegają, krzyczą. Nasza wizyta jest dla nich wielką atrakcją. Dorośli też starają się żyć normalnie. Pracuje fryzjer, kobiety robią zakupy w mobilnych sklepach, jest czynny meczet. 40 promotorów higieny pracuje wśród mieszkańców obozu. Zbierają informacje od wszystkich rodzin w obozie. Ich praca trwa już 4 lata. Wszyscy zadają sobie jedno pytanie. Kiedy wrócimy do domu?
Bardzo się cieszę, że to, co zaplanowałam, to, co wspólnie z doktorem Hasanem z Arche Nova zaplanowaliśmy na te 2 lata, udało się nam zrobić. Cieszę się, że polscy dentyści pracowali w szpitalu w Kanakin, że udaje się pracować z tak fantastyczną ekipą jak lekarze, farmaceuci, promotorki higieny w obu klinikach.
W kwietniu tego roku polscy dentyści byli właśnie w irackim Kurdystanie i w ramach projektu, oprócz tego, że uczyli lokalnych stomatologów w szpitalu w Kanakin, jak właściwie plombować zęby, jak można uniknąć ekstrakcji zęba, to robili badania przesiewowe w obozach dla uchodźców. I to Co nam się marzy na przyszłość, to chcielibyśmy wyposażyć mobilny unit dentystyczny.
Cieszę się, że jestem w Sulajmanii. To jest urocze, magiczne miasto. Czuję się tam bardzo bezpiecznie. Bardzo lubię chodzić na bazar. Właściwie jest to miejsce, na którym mogłabym być codziennie. Zawsze coś nowego tam mnie spotka. A też lubię to, że niektórzy sprzedawcy, a także właściciele najstarszej kafeterii w Sulajmanii mnie już rozpoznają. Obóz to ciąg namiotów, w których mieszkają całe rodziny, które niosą ze sobą wszystkie swoje przeżycia związane z ucieczką z domu i zamieszkaniem w tak trudnym miejscu. Życie tam już trwa kilka lat. Pamiętam mamę z kilkorgiem dzieci, która mieszka sama, bez opieki męża. Spotykam ją co roku. Za każdym razem jej dzieci są coraz starsze, a to najmniejsze, które widziałam, gdy miało 2-3 miesiące, ma w tej chwili już 3 lata. Tylko wtedy tak naprawdę odczuwam ten upływ czasu i tragiczną sytuację tych ludzi, którzy nie wiedzą, kiedy opuszczą obóz. Jest to dla nich gorsze niż więzienie. Mówią, że w więzieniu wszyscy wiedzą, kiedy wyrok się skończy, a oni są zamknięci w obozie i nie wiedzą nic.